Hejka, lumpiary!
Witamy Was w odcinku Tour de Lump.
Tak, dawno nie było tej serii na naszym kanale i dzisiaj jest specjalna okazja, bo w Krakowie otworzył się kolejny salon Vive Profit.
Zrobili to na moje urodziny. Dosłownie w dniu moich urodzin było otwarcie.
Niestety miałyśmy już plany,
Niestety.
ale jesteśmy dzisiaj, czyli nie niecały tydzień po otwarciu, tak?
No, prawie, za 2 dni.
No niecały!
A, okej. Tak.
<laughs> Niecały tydzień, no prawie.
No prawie cały. No dobra, prawie. W ogóle dzisiaj wstaję rano, patrzę, 3 telefony nieodebrane od Klaudii. Klaudia do mnie dzwoni. Hej, chcesz dzisiaj zrobić home office?
A Górka, tak.
Mówię,
A takim zaspanym głosem mega.
<laughs> Mhm.
Tak.
A Klaudia, to dobrze, bo jestem pod drzwiami.
Otwórz mi. <laughs> No i here we are.
No.
Taki spontaniczny dzisiaj będzie odcinek, bo miałyśmy dzień za sobą i będzie też lumpeks na zakończenie perfekcyjnego dnia.
Tak.
To co, idziemy?
Let's go.
Kochani, <laughs> to jest tutaj. Zaraz będziemy wchodzić do nowego punktu Vive Profit w Krakowie. Nagramy wam to i zrelacjonujemy. Górka, jak się czujesz? <laughs>
Jestem taka podekscytowana. Ręce mi się trzęsą.
To jest wejście właśnie i zrobimy nasz wielki krok.
Idziemy.
Nasze wielkie kroki.
Kolorowo. Na siłkę.
Na którą pójdziemy?
Właśnie miałyśmy iść dzisiaj 80 zł.
Ew. Tutaj są na razie same klipsy.
Tak, no. To co, zaczynamy od nieklipsowych, nie? Bo my zazwyczaj na takich kupujemy.
No wiadomo. Klipsy to jest taka ostateczność.
Tak. Mhm.
Mamy kosz.
Dużo butów, nie? Tu są klipsy. Tu też są klipsy.
Gdzie nie ma.
A może to jest taki cały w klipsach?
I myślisz, że dlatego jest minus 30%?
Mhm.
That's crazy.
No bo to już jest koniec.
I wszędzie były klipsy?
No.
Może oni po prostu... Nie no, tu jest napisane, że odzież wyceniona, więc musi być jakaś niewyceniona, nie?
Mhm.
Chyba. No może nam się w końcu uda kupić torebkę Viva.
Jesteśmy 2 dni przed dostawą.
A, no tak.
2, no, więc może być tak, wiecie, już takie resztki.
No jeszcze po otwarciu.
Albo że nie. Fajna. Wydaje się być skórzana.
Ten pasek ma, kurczę, taki długi troszkę. Czy mi się wydaje?
Aha, bo on jest już na maksa ściśnięty.
No.
No trochę.
Myślałam, jakby tutaj to ograć, ale nie bardzo wiem. Ale nie wiem, fajne to ma.
Swetry. Jakbyście nie widzieli. Myślisz, że spoko? Jako sukienka?
Myślę, że to by była taka za krótka tunika na ciebie.
Mhm.
<laughs> Aha.
Mhm.
Górka już jest w jesiennym nastroju, przyszła na swetry i cały czas jest na swetrach.
Czy znalazłam jeden, który myślałam, że byłby taką sukienką. On jest tu wiązany na szyi.
Coś takiego.
Fajne, fajne, no.
Ale muszę przymierzyć, nie wiem, czy to będzie fajnie wyglądało na mnie. Ale taki ciekawy mi się wydał, jak na sukienkę.
Ciekawe bardzo, no. Czy myślisz, że jest jakiś sposób, żeby uratować tę torebkę? W sensie, że jest jakiś sposób, żeby to jakoś tak inteligentnie założyć, żeby to skrócić? Bo ona mi się, kurczę, podoba. Tylko chciałabym, żeby ten pasek.
A jakbyś wymieniła na inny pasek, w ogóle go odcięła? Ja tak zrobiłam kiedyś z jedną.
Ale w sumie on jest spoko. Tylko chciałabym, żeby był krótszy.
Nie, nie wiem. Żeby jakoś zrobić, żeby były trzy takie, ale...
No. Może jest jakiś sposób. Sprawa wygląda tak, że przejrzałam wszystkie spodnie. Szukam dalej takich białych, długich spodni. Znaczy nie takich, ale <laughs> poglądowo białych, długich spodni, do których mogłabym nosić ciemny pasek.
O, tak?
Mam taką wizję. Ostatnio sobie kupiłam białą spódniczkę mini i właśnie ona super wygląda z paskiem i chciałabym też te właśnie długie spodnie. I chciałabym jakieś takie fikuśne spodnie z wiązaniami. Gdzieś tutaj po bokach albo z przodu, żeby były takie luźne i długie. Ale no, chyba to były za duże oczekiwania jak na 2 dni przed dostawą w nowo otwartym lumpeksie. Ale wisiała tutaj spódniczka.
O.
I jest to rozmiar 36. Uznałam, że sobie przymierzę.
A wygląda na dużą, ale może tak tylko się wydaje.
No właśnie wygląda, ale jak zobaczyłam 36, to miałam takie, a może w sumie, może ona być jakaś tutaj niżej.
No.
Zainspirowałaś mnie ostatnio z tą swoją, jak kupiłaś. Bo Górka sobie kupiła prawie idealną spódniczkę.
Mhm. Prawie, tylko ma 5 dziur.
Ma 5 dziur, ale bardzo ładnie na niej leży. I ja w sumie nie mam jeansowej, więc może akurat. I tak mnie zainspirowała, że zaraz pójdę też na spódniczki, tylko jeszcze nie wiem, gdzie są.
Mhm.
A ty, Górka, gdzie byłaś? Opowiedz i co tam się wydarzyło. Bo widzę, że nic nie przyniosłaś.
Znaczy, ja byłam na jeansach i nic nie przyniosłam. I to ładne, ale ładne mają to.
Szok. To są właśnie takie te spodnie, no.
Tylko jest to L.
Ładne, ale takie... A, na ciebie są długie.
No nic, nie poddajemy się, szukamy dalej. To do ciebie mi bardziej pasuje, jest taka klasyczna, jakby marynarkowata trochę.
Właśnie miałam ją w rękach, zanim się...
Tak?
No.
Chcesz ją przymierzyć?
Mogę, no. Spodobało mi się właśnie to wiązanie.
No. Pasuje ci. Bo patrz, ona jeszcze tu ma to, idzie jej tak jakby dalej.
No.
Nice.
No nie odstaje mi za bardzo. Nie. Fajna, taka prosta.
No.
Idealna na jesień do krótkich spodenek.
<laughs> Widzę cię w niej z jakimiś dzwonami.
Działa jej zamek. Tak dla odmiany.
Fajnie. Stójka właśnie fajnie, teraz jest dużo takich ze stójką.
Trochę jak Matrix, ale
Ma to vibe moim zdaniem.
fajna. A nie odstaje mi jakoś tak na plecach, jak tak robię różne rzeczy.
Nie. Nie, ładnie się układa.
Robię różne rzeczy. Jeszcze dzisiaj jest ile? Minus
Minus 40.
40. A to kosztuje, uwaga, słuchajcie, lekcja matematyki. 80 zł.
To nice.
Mega.
To z 5 dyszek zapłacisz? Niecałe.
Urzekło mnie to. Wydaje mi się, że masz podobną, albo mi się wydaje. Takie marynarkowe by cię interesowały, czy nie?
No rzeczywiście mam taką, ale przymierzę, bo ta moja jest dłuższa.
I ta jest krótsza i taka tutaj bardziej większa, no to nie?
A obawiam się, że będzie rozkloszowywać się dołem. Rozkloszowywać.
Rozkloszowiwać. Bo Vive się rozkloszowiwuje.
Viva.
Słuchajcie, jesieniarskie zakupy.
Nie do końca.
Nie do końca? Że za duże, czy...
Tutaj też mnie poszerza, bo jest taka sztywna, nie jest do końca wygodna i zapięta mi się tak sobie.
Mhm.
Plecy są fajne, tylko ten przód taki za elegancki.
Fajne są plecy, no. A czy ty zapinasz kiedykolwiek?
Czasami. Chcesz takie? Tylko mają wysoki stan, ale do paska mówiłaś, że nie chcesz aż takiego niskiego.
No, w sumie 36.
No, fajnie się rozszerzają.
Obawiam się, że to będzie za wysokie, a ja bym jednak wolała taki medium by mi bardziej pasował.
Średni.
A to będzie, wiecie, dokąd? Nad pępek.
No, mocno wysoki.
To do paska nie ma sensu. Właśnie pasek fajniej wydaje mi się, jak jest niżej. Ale no szkoda, bo tak to są super.
No, idealne nogawki mają, nie?
No, śliczne. Ale ty masz oko ogórka.
<laughs> Tak, kolejna.
No, drinki, nie?
Chyba zacznę chodzić po prostu na co dzień do biura, na siłownię i do lumpeksu.
Myślałam, że codziennie na drinki. <laughs> Fajna.
Albo tak.
<laughs> Myślę, że warto przymierzyć, no.
Myślisz, że fajna?
Myślę, że twój kolor taki ładnie.
No nie, bo to jest taki różowy beż jakby.
No, no, no.
Coś takiego. No to jest mocne, ale no jest taka vintage, taka trochę Gabriela Solis <laughs> może, to nie?
Ładne. No, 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 no. No. Warto.
Jak jest taka przecena, jak nic nie kupię, to może chociaż będę miała kolejny top na drinki. Piękny top znalazłam, rozmiar 44, ale patrzcie, ma on tu wiązanie. Może jak go tak ścisnę, zemnę z tyłu, to będzie git. Liczę na to, bo to jest piękne.
Fajne. Ja znalazłam jedną bluzkę, ale nie wiem, czy nie będzie za długa.
Pokaż.
Za duża. <laughs> Właśnie jest fajnie długa. No proszę. No ja wiecie, ja ostatnio. Ja i Halter Love z firmy Pink House, ale nie widzę właśnie rozmiaru, ale tutaj myślę, że może być fajne, także exciting.
Approve. Body?
Body, no.
Takie do biura właśnie, jak mówiłaś.
Okay. Chociaż w sumie takie poliestrowe chyba nie chcę. Nie wiem, o co myślisz?
Ja myślę, że jest takie biurowe właśnie. Też nie wiem, może to za długie trochę. Co tam masz?
Znalazłam w górce taką sukienkę, tunikę zwężoną na dole, szara, tutaj widzicie ma odkryte ramiona, ale nie pasują jej tutaj te świecące naramienniki. Ale patrz,
Jak ktoś się przykleił chyba w ogóle.
no patrz, one się tak odklejają same praktycznie.
Czekaj. No.
No, ja myślę, że vibe.
Ja bym taką chciała, tylko ja po prostu nie lubię szarego.
To przymierzę, dziękuję.
No.
No.
No i no lepiej. I znalazłam sobie taką bluzkę fajną, sweterkową z koronką.
Koronką.
Myślę, że fajnie może wyglądać.
Fajna.
Contatto. Whatever that means.
Give me your contatto.
I kosztuje 40 zł, no ale pamiętajcie, minus 40%, także wyszłaby całkiem C. I nie jest taka krótka, myślę, że może być całkiem ciekawa.
Ja znalazłam taką, która mnie mega oczarowała, ale teraz zaczęłam się bać, że będzie na mnie źle leżeć. Nie no, chyba git. O ile te rękawki nie będą tak stały, to będzie wyglądała ładnie. Zobaczymy. I tyle chyba znalazłam na ten moment.
No już chyba kończymy, nie? Już nam się kończą wieszaki. Już jakby nie mamy aż tu tyle tego do zwiedzania.
O Jezu, patrz jak ja to gadałam.
No to Górka, pogadałeś sobie. Ujęcie drugie.
Gadałam do was bez mikrofonu.
To wszystko, co Górka teraz powie, będzie dla mnie szokiem. <laughs>
Mam dwie. Dla mnie albo dla Klaudii, we'll see. Jedna, made in Italy, asymetryczna, dająca się dekolt, tylko trochę może być duża. Ale, tak jak mówiłam, być może się ogra, że jak się da na jedno ramię, to może ona optycznie na dole się zwęzi. Numer dos jest to taka oto szeroka bluzka, która wygląda tutaj ciotkowo, ale jak się to podrzuci,
No, widać
widać zamysł.
potencjał.
Czujesz taką sukienkową?
Ty znowu załóż mikrofon.
Ja go już nie będę odpinać, wiecie, bo taką, żeby ją podrzucić tu.
Jak tam?
I ma takie fajne, długie rękawy.
Chciałabyś zapytać, czy będę zainteresowana może?
Czy chciałabyś taką może?
Tak. Tak, jestem zainteresowana.
Proszę.
O, dziękuję.
For you.
Thanks.
Jak oceniasz ten lumpeks?
No szczerze byłam bardzo zaskoczona tym, że są tylko i wyłącznie artykuły z klipsem i wycenione.
No.
Nie to co w naszym drugim Vive. Ale jest takie przystępniejsze, że wiecie, macie godzinkę, idziecie i jesteście w stanie przejść całe.
Jest mniejszy.
No tak, a tamto co... Och, a ty co uważasz?
Ja myślę, że spoko, tylko brakowało mi takiego grzebania. Tam było wszystko ułożone, wiecie, tak fajnie, kolorystycznie.
No to akurat było fajne, bo podchodziłam do czarnego <laughs> po prostu.
Wiem, tylko właśnie przez to mam wrażenie, że pod koniec dostawy to już nie ma takiej perełki gdzieś ukrytej pomiędzy wieszakami, której nikt nie zdążył znaleźć, tylko już wszystko zostało przebrane, bo jest łatwo, wiesz.
No tak.
Ja nie kupiłam nic. Ty kupiłaś kurtkę fajną, w sumie spoko cenie jak za skórę.
<laughs> Tak, ja kupiłam tę skórzaną kurtkę, którą przymierzałam za 48 zł. Miałam jedną taką bluzkę, nad którą się jeszcze zastanawiałam i wyobrażałam ją sobie właśnie, że ją sobie zepnę w talii, to znaczy przerobię, mogłabym, wiecie, ją zszyć. Natomiast no, uznałam, że czy jest sens brać rzeczy, które są już, wiecie, z góry do przerobienia, a to nie jest ciucholand za parę złotych, tylko jednak zapłaciłabym za nią 20 parę, no i jeszcze ją przerabiała.
No.
I jeszcze nie mam maszyny, musiałabym kupić maszynę za parę set złotych, to by była bluzka tak <laughs> bardzo kosztowna.
O jest, <laughs> to by była bluzka za tysiaka. Uważam, że ten sklep potrzebuje drugiego testu.
Ma potencjał, ale musimy przyjechać na dostawę.
Widzieliście, co wam pokazałyśmy, co wzięłyśmy, więc możecie sami tak.
Ocenić same. Może macie wy jakiś lumpeks, który powinniśmy odwiedzić, wasz ulubiony, najlepiej w Krakowie albo okolicach.
Ale taki długo otwarty.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Za tydzień, w środę. Bye bye!